Czy to ja jestem powodem naszej spirali frustracji? Od kilku miesięcy czuję, że atmosfera w naszym domu stała się bardzo napięta. Moja żona, Kasia, jest w trakcie przygotowań do dużej prezentacji w pracy, a ja starałem się jak mogłem, aby ją wspierać. Pomagałem jej w zbieraniu materiałów i organizowaniu notatek, ale wydaje się, że to wcale nie wystarcza. Kasia zaczynała wyładowywać swoją frustrację na mnie, a ostatnio doszło do poważnej kłótni. Nie rozumiesz, jak to jest być odpowiedzialnym za cały projekt. Krzyczała, stojąc z założonymi rękami w kuchni. Zgniatałem wtedy pudełko z zamówioną pizzą, próbując się nie zdenerwować. Próbuję ci pomóc, ale wydajesz się zamknięta na wsparcie, odpowiedziałem, czując, jak narasta we mnie gniew. To sprawiło, że Kasia tylko jeszcze bardziej się zdenerwowała. Rozmawialiśmy w kółko, ale wydawało się, że każde słowo tylko pogarsza sytuację. W końcu wyszła z kuchni, a ja zostałem sam, zastanawiając się, co poszło nie tak. Czuję się coraz bardziej bezradny, a jej złość staje się dla mnie przytłaczająca. Staram się być dobrym mężem, ale czy jest to naprawdę możliwe, gdy ktoś ciągle jest na skraju wytrzymałości? Czy to ja jestem tym złym?